Yo, siemanko, z tej strony y, Tomeczek dwa tysiące dwadzieścia jeden. Widzicie, ile ja tu mam tych, tych coinów? Dosyć dużo. I gemów też mam dużo. jedenaście milionów. Dzisiaj się będziemy tradować. Z moim kontem, jak widzicie, coraz lepiej. I przy was, jak już mogę, to sobie odbiorę. O właśnie. Mogę, okej. Mogę sobie slajmować już. Ja ci nie mogę. Ho, ho, ale fajne peci. Fajne, nie? <laughs> Okej, i słuchajcie. Po co mi te happy komputerki? Ja je będę robił z fuzji. Może jeszcze wam wytłumaczę, o co mi będzie chodzić. Ale to później. Ym, teraz idźmy na shop. I zobaczymy, co nam będą ludzie na Trading Plaza dawać za jedenaście milionów gemów. Sprawdzimy to. Let's go. P S X Trading Plaza, ok. Skip. I jesteśmy. Um, next update. O, ciekawe. cztery dni, dwadzieścia trzy godziny. Ok, no to to akurat już wiem, ale teraz ym, włącz trady. Ok. Za trzydzieści pięć sekund. Mhm. Ok. Czy my tu mamy te pety dobre? Super teamwork mamy na tym. Diamenty dwa, stretching jeden. Słabe, ale nie chcę ich. Nie wiem. Nie wiem. Mamy za dwadzieścia trzy godziny. Dostanę Dark Matter. Tą legendę. No, no, no. Tech, to, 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 to i Technokata. O, o, o. Okej, już chyba mogę, co? O, ktoś mi zatradował. Elo. Co mi dać za wszystkie moje gemy? A, jakie słabe. Jakie słabe masz te pety. Powiem ci, gościu, że się nie opłaca to. Okej. Okay. Dobra, poszedł. No. <laughs> Czego?
Ups. Okej. Czy uwaga, czy mi da? Jak mi da, no to będziemy w niebie. Ready! Co jest grane? Łapa do góry. O, o, o. Co? On ma już tyle gemów? Serio, on miał tyle gemów, że musiał mi coś dać? Dobra, muszę ci dać mniej. sto tysięcy, tysięcy, sto tysięcy, milion, dziesięć milionów. Tyle? Oby było, nie? Ej. <laughs> O nie, on ma chyba za dużo gemów. Dobra, dziewięć. O, źle to z-, o, okej, okej, ready. No i zobaczcie, co się dzieje. No lol. O nie, czekajcie. dziewięćdziesiąt. No ej. dziewięć, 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 dziewięć. Tyle. Halo. Halo. O nie. O nie, okej. Szkoda, ale okej. Co mi dać za wszystkie moje gemy? Halo? Eee, mm, nie opłaca mi się to. Może ktoś by brał, ale ja akurat nie. Co mi dać za wszystkie... No. <laughs> No to fajnie. Wszystkie moje gemki. Siu. Pyk. Co mi da? No mityka, no nie wiem, czy się opłaca. Ja go nie chcę. Nie, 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 nie. Za niego to ja ci mogę dać co najwyżej trzy milionki, tak. Jak już. Za tego mityka. Blur. <laughs> No, co ty se ze mnie jara? Ja, ja, jaja, jaja se ze mnie robisz? Um, Serio, wszyscy są w tradzie. Dlaczego? O, ktoś jest. Ulolo, wszystkie moje gemy. To tyś... Ty! Redie! Golden Mietek! O kurdings. Nie wiem, czy mi się za taką ilość to opłacało, ale... Wow! E, fajne to. Powiem wam. Taki mityk już w E Q. No, no, no. Haha, super. Mamy jedynie pięć gemów. Ale zobaczcie, mamy mityka. Ile tu pisze milionów? sto, tysiąc, dziesięć milionów. A jeszcze mi dał tego mi, bo spoko. Więc co? Ja wychodzę z trading plaży. Ty, no fajne trade jeszcze zrobiliśmy. Okej. No to jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Fajnie by było, gdyby dzisiaj dobiliście pięć łapek w górę, a mnie to zmotywuje do nagrywania kolejnych odcinków. Więc no, teraz sobie idę tu. Idę sobie dalej awczyć z nowym mitykiem. Super. Uwaga. I co? Ten test za dziesięć milionów go w ogóle sprzedawał. Co jest? Mamy trzy T. Mamy trzy T.
Chciałbym kiedyś obrać.
Okej, okay. Więc teraz sobie bijemy skrzynkę. Ja nie mam już triple coinów, mam tylko triple damage. No to co? sześć łap w górę, umawiamy się i dajcie też subika, bo dwadzieścia subów i coś będzie. Elo!